Witam! Dzisiaj otworzę dwa kalendarze adwentowe z Tigera, za które zapłaciłam tylko siedem złotych, więc po prostu jest to hicior, ponieważ nie ma tutaj słodyczy, czekoladek, tylko jakieś gadżety. Jesteście ciekawi, co jest w środku? Zapraszam Was do oglądania. Aha! Dziś o piętnastej kolejny odcinek na kanale z zestawami kosmetycznymi od Wersow. Otworzę je, przetestuję, pokażę Wam, co jest w środku. Witam z bliska, przypomnę jeszcze raz, kalendarze adwentowe Tiger. Jeden i drugi kosztował siedem złotych. Zacznę od tego mniejszego i szczerze mówiąc jest on bardzo, bardzo ciężki. Oczywiście okienko pierwsze. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co najczęściej kupujecie w Tigerze. Ja uwielbiam ten sklep za takie śmieszne, nietypowe gadżety. A tu jakaś żaba. <laughs> Ta żaba to nic innego jak gumka do ścierania. Tak ona wygląda i powiem tak, jaki by nie był ten kalendarz adwentowy, będzie on na pewno najlepszy, bo podzieliłam cenę siedmiu złotych na dwadzieścia cztery, bo tyle właśnie mamy okienek i wiecie, ile za produkt wychodzi? dwadzieścia dziewięć groszy. To jest totalny hicior. Teraz to ciężko kupić jakiś fajny kalendarz adwentowy ze słodyczami za siedem złotych, a co dopiero z jakimiś gadżetami. Mam tutaj drugą gumeczkę, tym razem rybkę. Numer trzy. Jeśli dużo piszecie, to na pewno przydadzą Wam się te gumki, a jeśli nie, to na pewno dla młodszych osób na prezent będzie to super sprawa. I szukacie dla nich czegoś fajnego, to na pewno gwarantuję Wam, że ten kalendarz adwentowy zrobi wrażenie. Gumka sowa. Numer cztery. Ciągle widzę gumki, więc wychodzi na to, że to będzie po prostu kalendarz adwentowy z gumkami, ale nie martwcie się, jeszcze ten drugi. Będę z Wami otwierać, więc oglądajcie do końca. Gumka to tym razem piłka od koszykówki. Dajcie znać, czy gracie w kosza. Numer pięć. W ogóle jak byłam w Tigerze, to widziałam tyle pięknych ozdób świątecznych i tak sobie teraz pomyślałam, bo wiecie, u mnie pojawiają się takie gigantyczne kalendarze adwentowe na moim kanale i czy byście chcieli, żeby mama zrobiła mi taki kalendarz adwentowy z rzeczami Tigera? Moim zdaniem byłoby to super, więc napiszcie w komentarzu chcę albo nie chcę. A tutaj pierwszy świąteczny gadżecik, czyli gumka świąteczna czapka. A tak w ogóle to muszę Wam pokazać świąteczne boksy, które wprowadziłam w moim sklepie glambella kropka p l. Tak przedstawiają się te pudełka. Są w nich różne niespodzianki. Są dwie wersje. Jedna jest za trzydzieści złotych, taka mniejsza, a większa za pięćdziesiąt. Pokażę Wam, jak wygląda przykładowe pudełko. Oczywiście są różne wersje, będą się różniły zawartością i zobaczcie, tak wygląda te pudełko za pięćdziesiąt złotych. W tym droższym wariancie znajdują się minimum siedem różnych rzeczy. Tutaj możecie znaleźć takie większe rzeczy, no i tych pudełek też mamy ograniczoną ilość. W środku możecie znaleźć długopisy, opaski, ozdoby na choinkę, podkładki, ale zawsze też będzie moje zdjęcie z podpisem. Zobaczcie też drugi wariant tego droższego, takie fajne skarpetki, ale oprócz tego wiadomo też inne rzeczy. A teraz wariant pudełka za trzydzieści złotych, to jest mniejsze pudełko z drobniejszymi rzeczami. Tutaj znajdzie się minimum pięć sztuk. Oczywiście w tym również zdjęcie z moim własnoręcznym podpisem. No i tu mogą być różne rzeczy, ozdoby świąteczne, czapki, opaski, okulary, długopisy i tak dalej. To jest inna wersja, to są oczywiście niespodzianki, więc nie chcę Wam więcej zdradzać, żebyście mogli sami się zaskoczyć. Pudełka są przyozdobione świąteczną taśmą i oczywiście w sklepie mam również inne pudełka niespodziankowe.
Nie tylko świąteczne, więc zaglądajcie glambella kropka p l. Dużo mamy za trzydzieści złotych, ale są też takie warianty droższe, za pięćdziesiąt bardziej wypasione. Dobra, wracamy do kalendarza. Mamy szóstkę, Mikołajki, więc tamte pudełeczka też są spoko na Mikołajki, jeżeli lubicie gadżety. I w Mikołajkach, spójrzcie, jest coś świątecznego, a w sumie to bardziej zimowego. Gwiazdka, śnieżynka, płatek śniegu. Numer siedem i pytacie się mnie, czy kiedyś stworzę swój kalendarz adwentowy w moim sklepie. Bardzo bym chciała, ale słuchajcie, pamiętajcie, że jestem malutką firmą, nie robię tych produktów w takich ilościach, nie mam setki sklepów w całej Polsce, tylko jeden internetowy malutki, więc nie wiem, czy się uda, żeby zdobyć tanie produkty, bo wiem, że chcielibyście tanie kalendarze adwentowe, ale będę o tym myśleć i postaram się, mam nadzieję, że kiedyś takie coś się stanie. Trzymajcie za mnie kciuki. Skarpetka na prezenty i kochani, kolejna gumka świąteczna, więc dla mnie bardzo, bardzo fajnie. Numer osiem, właśnie tak na początku rozpoczęliśmy w ogóle nie świątecznie, więc myślałam, że taki ten kalendarz adwentowy będzie, ale naprawdę na plus zaskoczenie. O! I nie ma nic w środku. Niedobrze. Może gdzieś to uciekło. Zobaczymy, dowiemy się dalej. Jedziemy z dziewiątką. Powiem Wam, że dzisiaj tak przyjemnie, tak wesoło mi się otwiera ten kalendarz adwentowy, a to dlatego, że gdy powiedziałam Wam, że filmy będą dwa razy dziennie, dostałam od Was tyle miłych komentarzy, za co bardzo, bardzo dziękuję. Mamy tutaj Mikołaja, gumkę. Numer dziesięć. W ogóle jak byłam w Singapurze, byłam w takim fajnym japońskim sklepie Daiso. To był taki sklep z bardzo tanimi rzeczami i tam był specjalny dział z gumkami właśnie w różnych kształtach, nawet w kształtach jedzenia, więc w sumie to były bardzo spoko rzeczy. No i można zdecydowanie kolekcjonować te gumki. Misio w czapeczce tym razem. jedenaście. Oczywiście nagrywanie, montowanie, robienie miniatur. Dużo czasu na to poświęcam, ale jak widzę te wasze ciepłe przyjęcie tego wszystkiego, to naprawdę aż z chęcią bym robiła jeszcze więcej, no ale dobra, zobaczymy. Lisek tym razem. dwanaście, a w grudniu zapraszam Was na vlogmasy, czyli codzienne vlogi z mojego życia. Tam oczywiście będę otwierała dużo różnych kalendarzy adwentowych i pokazywała, co tam się dzieje w moim życiu. Kolejna piłka sportowa do kolekcji. trzynaście, w grudniu będą odcinki codziennie. Nie wiem, czy dwa razy dziennie uda mi się wyrobić, może w weekendy. Pomyślimy. Póki co w listopadzie korzystamy i nagrywamy kalendarze adwentowe, zestawy kosmetyczne, zestawy prezentowe, więc piszcie mi, co byście chcieli, żebym otworzyła kolejnego w następnym odcinku. Mamy małpkę. czternaście za chwilę otworzę, ale zobaczcie, jakie wielkie okienko jest dwadzieścia cztery. No nie mogę się doczekać, żeby je otworzyć, ale to chyba standard. Znacie mnie, że po prostu zawsze czekam na ostatnią rzecz. W ogóle tak nic nie widzę na początku, ale póki co tylko w jednym była wtopa, że nic się nie trafiło. Delfinek. piętnaście i z delfinami mam super przygodę, jak byłam w Chorwacji na jachtach, to pływaliśmy na morzu i były, słuchajcie, delfiny koło nas. Nawet nagrywałam kiedyś z tego vloga, jest na kanale. Kolejny świąteczny Gumkowicz nas powitał, renifer w czapeczce. szesnaście. Nie zapominajcie, że ja jeszcze drugi kalendarz adwentowy za chwilę będę otwierała. Postanowiłam, widzę dwa kalendarze adwentowe, to nagram w jednym odcinku, będzie ciekawiej. Bałwanik. siedemnaście. Mam nadzieję, że oglądacie ze mną do końca.
Każdy odcinek będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie poświęcić mi chwilę czasu. Nie wiem, o co chodzi, ale dwa okienka mi się razem otworzyły. Piłka do baseballa. osiemnaście. Tak się cieszę, że wpadłam do tego Tigera. No mówię wam, taki mam super humor przy tym kalendarzu adwentowym, a tutaj mysza. dziewiętnaście. W sumie tam chyba była mysz, ale tak dokładnie to ja nie jestem pewna. Pszczółka. Gdzieś tam już ją widziałam, bo jak widzicie, okienka są przezroczyste i można coś podejrzeć, więc pszczółka niech odlatuje. A my lecimy do dwudziestki i mam nadzieję, że kolejny odcinek waszego ulubionego serialu pod tytułem Kalendarze adwentowe wam się podoba. Jeśli tak, no musi się spodobać, bo mamy tutaj dwie rzeczy. Świnkę i pandę, czyli coś, co nam w poprzednim okienku uciekło, to się pojawiło. Panda, tak nazywa się mój psiak. Zbieram rzeczy z pandami, kolekcjonuję. Naprawdę, jeżeli widzicie coś z pandami pandowego, to piszcie mi gdzie, co i jak będę to mieć. dwadzieścia jeden. Szybciutko otwieramy, bo czekamy na dwadzieścia cztery. No myślę, że to ekstra jest kalendarzyk adwentowy, jeżeli uda wam się go dorwać dla młodszych. dwadzieścia dwa. Jak wiecie, ja kalendarze adwentowe otwieram od lat. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, że co roku pojawia się ich coraz więcej. Mamy coraz większy wybór. Co to jest? Rybka jakaś. dwadzieścia trzy, wiecie, jaka je-, była jedna z pierwszych gier, jakie kiedyś na komputer zagrałam. Gdzie jest Nemo? To było coś. Do podstawówki chyba jeszcze chodziłam. Piłka. Piłka do nogi chyba, ale jakoś tak dziwnie narysowana. Więcej już nic nie gadam. dwadzieścia cztery. Czekam, czekam. Co tu będzie? Czy będzie coś dużego, czy na przykład dwie sztuki? Zaraz się dowiemy. Oby nie było puste, bo póki co tak wygląda. O nie, czemu takie maleństwo? No ale dobra, i tak fajnie, bo choinka. Tak wyglądają te gumeczki. No super kolekcja i przypominam, że wychodzi tutaj dwadzieścia dziewięć groszy za sztukę, siedem mamy świątecznych. I żeby jeszcze się upewnić, czy nic nam nie uciekło, można zrobić coś takiego, otworzyć kalendarz, wyciągnąć wypełnienie i zobaczyć, czy faktycznie jest pusto. W środku też nic nie ma. Chciałam powiedzieć, idziemy z tym dużym, największym kalendarzem adwentowym, naprawdę wielki, ale wiecie co, coś zaczęłam nabierać do niego podejrzeń, bo on jest tak lekki i poprosiłam tutaj mojego pomocnika, żeby zajrzał do środka. Wiecie, co się okazało? Ja kupiłam pusty kalendarz adwentowy, nie wierzę. Ale wiecie co? To jest z drugiej strony taka mała przestroga do was, bo często piszecie mi w komentarzu, otwórz kalendarz adwentowy na przykład z Kika. No ja tam wchodzę, patrzę, a to jest pusty kalendarz adwentowy i nie każdy zerka, jaka jest zawartość, co jest w środku, więc można się nieźle naciąć. Tak samo prawie bym się nacięła w Douglasie, ale tam kosztował kilkadziesiąt złotych kalendarz adwentowy pusty. Dajcie znać, czy wam się kiedyś tak zdarzyło, że kupiliście kalendarz adwentowy pusty, jak myśleliście, że coś jest w środku. Więc widzicie, jak to jest. Ja teraz nie mam czasu chodzić po sklepach, wpadłam szybko do Tigera, w ogóle nie spojrzałam, nie przeczytałam, a tutaj pusty. No ale mam pewne pytanie. Całkiem, całkiem spore są tu przegródki. Pusty kalendarz adwentowy do samodzielnego wypełnienia, więc z czym go zrobić? Co wy byście tutaj włożyli? Dajcie jakieś pomysły, czekam na waszą kreatywność w komentarzach. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, co tam takiego wymyślicie.
Ale z drugiej strony siedem złotych jak na kalendarz adwentowy. Do samodzielnego wypełnienia też nieźle, naprawdę spoczko, spoczko cena. Trochę mi się z siebie chce śmiać, że w ogóle na to nie spojrzałam. No ale dobra, nie mieliśmy dwóch kalendarzy, a jeden w tym odcinku, więc napiszcie gumka, kto obejrzał do końca, jeżeli oczywiście macie ochotę. A jeśli macie ochotę, również zapraszam na piętnastą godzinę zestawy Verso w kolejnym filmiku otworzę. Dajcie koniecznie znaka, co myślicie o tych kalendarzach adwentowych i czy chcecie, aby z Tigera powstał ten gigantyczny kalendarz. Jeśli tak, no to pewnie będzie już weekend. A jeśli lubicie takie świąteczne ozdóbki, gadżety, to zapraszam do mojego sklepu glambella kropka p l na boksy ze świątecznymi rzeczami. Znajdują się w nich rzeczy, które mi samej się podobają. Jeśli film Wam się spodobał, napiszcie mi o tym w komentarzu, a jeżeli nie chce Wam się pisać, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do zasubskrybowania na dole czerwony przycisk subskrybuj, wtedy nie przegapicie żadnych moich nowych filmów, a po nowym roku również będę aktywna, no może nie dwa filmy dziennie, ale będę starała się wstawiać Wam różnorodne odcinki. Dzięki za oglądanie i widzimy się o piętnastej dzisiaj na kanale Buźka. Pa, pa!